Siemka, witajcie w dwudziestym drugim odcinku serii z latawcami przez świat. Dziś przenosimy się do Wietnamu, a konkretnie jego stolicy, Hanoi. Dla większości będzie to po prostu jedna z wielu azjatyckich metropolii, ale dla nas to start wielkiej wietnamskiej przygody. Bez przedłużania, gorąco zapraszamy Was na odcinek. Moi drodzy, wygląda na to, że vlogów przez jakiś czas nie będzie. Kamerka nie przetrwała dzisiejszego parku rozrywki.
Wodoodporna kamerka, zaznaczmy.
Wodoodporna w kejsie. Nie wygląda to dobrze. Kupujemy ryż, wsadzamy do środka, nie dotykamy dwadzieścia cztery godziny przynajmniej. Zobaczymy, może, może jakiś cud się wydarzy. Już raz się wydarzył, to by było mocne już naciągnięcie szczęścia. <laughs> Nie no, słabo, słabo. I takim oto widokiem żegnamy się z Chiang Mai. Niestety na trening Muay Thai nie udało mi się pójść, nam się pójść. Wracamy jeszcze do Tajlandii, także kto wie, może jeszcze pójdziemy razem na sparring, ale chciałbym to zrobić. Dobra, ładujemy się do samolotu. Z dobrych newsów, kamerka włączyła się dziś, także <laughs> chyba znowu mamy szczęście. Nie chcę krakać, no ale fakt, że włączyła się, a wyglądała w środku e, tak, e, no to jest naprawdę cud. Jakby tam w środku wszystko pływało. No ale wygląda na to, że to solidny sprzęt, także może nie będzie tak źle, może nie będziemy musieli nagrywać telefonami, co nie jest idealne. Udało nam się z naszym bagażem, nie dopłacając nic, zaoszczędziliśmy trochę kasy.
A już byliśmy tak blisko tego, żeby dokupić sobie ten bagaż.
<laughs> Latając e, liniami Air Asia dostajemy tylko siedem kilogramów.
Nasze ważą około dwunastu.
Więc dla odmiany tak, trochę grosza zostało w kieszeni. Okej, widzimy się w Wietnamie. Pa! Ledwo co wystartowaliśmy, już jesteśmy na miejscu. Bardzo szybki lot. Ile? Godzina dwadzieścia może?
Kurde, wygląda trochę, jakbyśmy byli na lotnisku Chopina.
To.
Plan na teraz? Ogarnąć karty SIM, zamówić taksówkę i jedziemy do naszego noclegu.
Nowy kraj, nowa waluta. W Wietnamie mamy wietnamskie dongi. tysiąc sto szesnaście groszy, dziesięć tysięcy to złoty sześćdziesiąt, sto tysięcy szesnaście złotych. Kurde, taka niesprzyjająca waluta.
<laughs> No ciężko się będzie liczyć.
Ceny na lotnisku w automacie uczciwe. Woda za półtora złoty. Tu jakieś słodkie napoje, kawa za trzy złote. Dobra, kupiliśmy kartę SIM.
Zapłaciliśmy za nią niecałe sześćdziesiąt złotych. Mamy dziennie sześć gigabajtów internetu do wykorzystania. A teraz próbujemy dostać się do Hanoi. Jesteśmy oczywiście pod miastem teraz. Lotnisko fajne, nowoczesne. Pierwsze wrażenia spoko, z wyjątkiem tej pogody. Strasznie jest duża mgła, nie wiem, czy to, czy to nie jest smog. Jest też bardzo duszno, tak e, wilgotno. Troszeczkę inny klimat niż, e, niż w Tajlandii. Jedziemy do miasta niecałą godzinę i płacimy za to czterdzieści pięć tysięcy dongów, czyli jakieś siedem złotych. Właśnie sprawdziliśmy, że w tym momencie w Hanoi powietrze jest jeszcze gorszej jakości niż obecnie w Delhi. Koszm-
Tam, tam już był hardcore, więc ja tu nie wiem.
koszmary, koszmary wracają. To zanieczyszczenie po prostu widać gołym okiem. To jest taka mgła po prostu. Wszystko jakby było...
Tęsknię za niebieskim niebem.
Jesteśmy, słuchajcie, prosto z autobusu lecimy kupić motocykl. A przynajmniej taki jest plan. Chaotycznie to wszystko wygląda. Musimy się chwilę chyba przyzwyczaić do tego. Znowu wszędobylskie klaksony. Pełno ludzi. Przez to, że Wietnam był skolonizowany przez Francuzów, troszeczkę z ich kuchni tutaj się ostało. Je się dużo bagietek, dużo kanapek zwanych banh mi. No i wypadałoby jakąś przekąsić. Jesteśmy tak głodni.
Zaraz wiemy.
Kurde, ale syf.
No nie wygląda to za dobrze.
Tak. Na zaskakująco wielu płaszczyznach Wietnam przypomina Indię. Jeśli chodzi o takie pierwsze wrażenie.
No tak, tak. Chaos, bałagan. Nie widać nieba.
Klaksony.
Znaczy widać niebo, ale nie ma, nie, nie ma błękitu nieba. No i właśnie. Te klaksony, kurna.
Dobra, czekaj, musimy robić to co oni. Jak oni idą, to my idziemy też. Chodź, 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 chodź. Tak się tu przychodzi przez ulicę, kurde, po prostu trzeba iść.
Jazda testowa i już widać, że jeden z zegarów nie działa.
Dobra. Zmiana sprzętu.
Te dwa motorki, które teraz e, testowałem, w opłakanym stanie, hamulce nie działają, wszystko skrzypi, biegi słabo wchodzą. Nie, nie wiem, jak to będzie z tą podróżą i w ogóle Hanoi, pierwsze zderzenie z tym miastem, znowu czuję to samo co w Indiach.
Niezłe wyzwanie.
Mocno czuję się tutaj przytłoczony.
Tak.
Dużo się dzieje, trzeba mieć oczy dookoła głowy, żeby nie wpaść pod skuter. No ale może musimy coś po prostu zjeść, uspokoić się trochę, przyzwyczaić.
Tak, jak zwykle przyjechaliśmy gdzieś głodni, zmęczeni już targaniem plecaków, więc myślę, że potrzebujemy kilku godzin i, i może się coś zmieni.
Jest nasz wybawca. O. Tęsknisz za Tajlandią?
Serio. I dla mnie miejsce, w którym, kurde, boję się przejść przez ulicę, nawet na pasach, to jest y, jakiś w ogóle kosmos.
Wchodzimy do naszego Airbnb. Korytarz wygląda niczym tunel Wietkongu.
To Airbnb w ogóle nazywa się jakoś bunkier, coś tam, coś tam.
Aha, czyli adekwatnie.
Boże święty.
Zapach jak w takim starym domu. Zapach wilgoci. Mm.
No grubo jest, nie?
Okej. Opa, opa. Patrz. The fuck? <laughs>
No grubo. Kolejna rzecz, którą mieliśmy w Indiach, czyli trzeba włączać ciepłą wodę, zanim się człowiek pójdzie umyć.
No dobra, to nie jest aż takie straszne. Nie, no spoko. Myślę, że akurat pokoik jest y, fajny y, w porównaniu do, że tak powiem, okolicy.
Do wejścia na pewno.
Wow, dobra, fajnie zostawić ten przeklęty plecak. Idziemy coś przekąsić. Udało się uratować kamerę, także wracamy do komfortowego vlogowania. Naprawdę jestem w szoku, że, że przeżyła, ale nic, tylko się cieszyć. O Jezu, jak to cuchnie. Kurde, no nocleg mamy szemrany.
Ale to śmierdzi też na ulicy.
Wychodzimy i jesteśmy tutaj, gdzie trzeba być.
Nasz host z Airbnb właśnie powiedział, że jak będziemy wynosić śmieci, to żeby je po prostu wywalić na ulicę, bo od siedemnastej do dwudziestej drugiej wszyscy to robią i rzeczywiście zapach śmieci unosi się w powietrzu. Nie ma tego złego, co nie może naprawić bubble tea, więc pierwszy przystanek zaraz pod domem, bubble tea. I to nie byle jaka, bo z Ding Tea, a Ding Tea to...
A Ding Tea znamy jeszcze z Londynu. To sieciowa, która właśnie em, obsługiwała nas niejednokrotnie w Anglii. Jezu. Mm. To jest to samo Ding Tea. Pyszne. Mamy tutaj mleczną, orzech laskowy, ale przede wszystkim tapioka. Idealna tapioka. Taka, która pod zębem się ugina i wraca do swojego oryginalnego kształtu niemalże. Po prostu taka elastyczna. Mmm. Pyszna. Znaleźliśmy miejsce z kanapkami. No i zaraz sobie coś wsuniemy.
Um, which one would you recommend?
Special one,
A?
Mmm.
teriyaki chicken, teriyaki chicken and fire uh, chili.
Cheese and beef.
Okej.
Mm, okej.
Okay. <laughs> Fajne mini krzesełko.
Już się napijam łyka boby i lepiej mi.
Ale młyn jest tu niesamowity, po prostu dzieje się tak dużo, że mamy już nasze kanapeczki. Kanapeczki banh mi, czyli te, z których Wietnam słynie. Special Hoi An to jest moja, czyli ta jest twoja.
Mhm.
Proszę.
Mm, jaka cieplutka była. Boże.
W końcu gluten. Dzięki Francuzi, że zostawiliście po sobie tutaj te pyszne pieczywo. Powiem wam, widzowie, że nie jadłem tej kanapki wcześniej i jestem w szoku. Pyszne. Chleb ma konsystencję takiej dobrej, świeżej jakby zapiekanki, może polskiej, taki mocno chrupiący.
Mm, mhm. O, dobra.
Mhm. Bardzo ciepłe, ale chleb jest chrupiący. W środku mamy dużo warzyw, mięsko, sosy. Wow. <laughs> Bardzo dobre. Mhm. Okej, zjedliśmy, kanapki były super smaczne. No a do tego za dwie zapłaciliśmy dziesięć złotych.
No, miło.
Kurde, fajnie być w takich tanich miejscach, bo wtedy człowiek po prostu może sobie
Nawet z naszym budżetem tutaj to możemy sobie, myślę, pozwolić na, kurde, na wiele.
na wiele i to jest takie miłe. Chcesz się czegoś napić, pijesz. Chcesz coś zjeść, jesz. Chcesz iść na masaż, idziesz na masaż. Fajne uczucie.
A tutaj słynna ulica, a właściwie słynny bazar na torach. Dwa razy w ciągu dnia przejeżdża tędy pociąg, a wtedy, kiedy akurat nie jeździ, proszę, tory tętnią życiem. Ojej, a co to za wietnamski piesio, taki ładny mały piesek? Szczęście, że go nikt nie zjadł jeszcze. Straszny jest ten korytarz. Jak w jakimś koszmarze. Misja na teraz to spotkać się z gościem, który sprzedaje motor. Um, ludzie, którzy podróżują, są często bardzo otwarci. My nie jesteśmy aż tacy otwarci, ale...
Ja jestem.
Ale do czego zmierzam? Zapytałem się po prostu gościa, za ile sprzeda mi motocykl, a on powiedział, chodź na piwo, to pogadamy. Więc idziemy.
Nie pośrodku ronda. Jakie rondo.
Rondo.
Uważaj.
Przypominają się Indie, no. Po prostu trzeba iść. Bardzo dużo turystów e, mijamy. To się rzuca w oczy. Na pierwszy rzut oka miasto sprawia wrażenie e, takiego lekko tandetnego miejsca. Dużo świecidełek, dużo wszystkiego można by powiedzieć. No ale widzieliśmy dopiero ułamek Hanoi, a jest to miasto niemałe. Jeśli dobrze pamiętam, to około dziewięć milionów ludzi tu mieszka. Pewnie przez te dwa trzy dni, e, które planujemy tutaj spędzić, i tak nie zobaczymy zdecydowanej większości. Wietnam ma bardzo ciekawą historię. Przez tysiąc lat ten region należał do Chin. Te wpływy chińskie od dawien dawna tutaj były.
Stąd ta tandeta, mówisz?
Eee, no, no tak, stąd podobno sześćdziesiąt procent słów w języku wietnamskim ma pochodzenie chińskie.
Ale ciekawe, bo alfabet
Tak.
taki jak nasz, niemalże, tylko tak, akcentów różnych.
Tak, jest dużo jakichś e, po prostu akcentów, e, no, ale to prawda. To jest spoko. W dziewiętnastym wieku pojawili się Francuzi, którzy pozazdrościli Brytyjczykom licznych kolonii i stwierdzili, że to jest ich szansa, żeby coś w tym regionie e, ugrać. Dlatego przyjechali i zarówno bodajże Wietnam, Kambodżę i Laos próbowali ogarnąć. Zresztą udało im się, panowali tutaj przez długi czas. Po drugiej wojnie światowej Wietnam powiedział, my chcemy być niepodległym państwem i chcemy tu Francuzów, ale Francuzi powiedzieli, o nie, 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 i jeszcze tam się z nimi tłukli z dziesięć czy piętnaście lat po drugiej wojnie światowej. Jakby tego było mało, Kilka lat później wojna amerykańska. W Ameryce mówią na to wojna wietnamska, a w Wietnamie mówią na to wojna amerykańska. Stany wspierały południową część Wietnamu, Chiny i, i, i komuniści wspierali północ. Amerykanie skapitulowali, wojna się zakończyła, władzę przejęli komuniści. No i dzisiaj Wietnam to jest kraj komunistyczny właśnie. Czy to nie jest do końca tak? Ja nie będę ukrywał, sam nie do końca to rozumiem, ale jest to kraj socjalistyczny, który dąży do tego, żeby zostać krajem komunistycznym. W każdym razie trzeba uważać na to, co się mówi i co się wrzuca do internetu, także morda na kłódkę. W socjalizmie wszyscy są równi, państwo kontroluje wiele organów, ale nadal istnieje ta strefa prywatna, czyli mogą być firmy, zarządy i tak dalej. Jest jedna partia polityczna, która rządzi. No a w komunizmie no to już chyba nic nie można mieć prywatnego. Chyba wszystko jest po prostu państwowe, wszystko jest wszystkich, wszyscy mają porówno, nikt nie ma dużo, nikt nie ma mało. No to tu jest właśnie socjalizm, czyli że wszyscy mają trochę jakby porówno, ale też niektórzy mają lepiej. Mówiłaś o tych śmieciach i faktycznie jeździ śmieciara i zbierają te wszystkie wory. Byliśmy właśnie na, na oględzinach motorka. Chłopak z Niemiec tam dużo powymieniał części, także podobno żyleta jest. No ale powiedział, że nie poznałby, że jesteśmy Polakami, bo mówimy po angielsku. Podpadł, podpadł. Nie wiem, czy kupimy od niego po takim tekście.
Ja bym nie brała.
A co robimy teraz? Teraz spotykamy się z naszym kolegą Surenem, którego zaraz zobaczycie. Część z was prawdopodobnie go zna. Co, pójdziemy sobie na jakieś piwko, no. Fajnie. Fajnie się z kimś spotkać. Czasami. Za dwa piwka w puszce, co prawda małe, i do tego takie iced tea jakieś.
Mhm.
Zapłaciliśmy siedem złotych.
Uczciwiej byłoby już tylko za darmo.
<laughs> Wow, what a chain. Zobacz, ma łańcuch. To jest Suren. Tutaj jest naszym guidem.
Galesem.
I zabrał nas w swoje ulubione miejsce, <laughs> gdzie można dostać gołębia pieczonego.
Suła z gołębia. Mam zdjęcie, wstawisz. Wstawisz w rogu, będzie widać.
Tak jest. Serio, można tu zjeść gołębia. Można zjeść kaczkę, kurczaka. I to tak podane, że po prostu obrane ze skóry, całe upieczone. No, zrobiło się naprawdę egzotycznie. Hanoi tętni życiem. No i dobre.
Słuchajcie, trafiliśmy do jakiegoś imprezowego zagłębia. Ulica nazywa się ulica Piwna. Beer, Beer Street. No, nazwa zobowiązuje. Dzieje się tu naprawdę sporo.
Kochani, <laughs> czekaj.
Dobranoc.
Dobranoc, Wietko.
Okej, kończymy na dziś. Trzymajcie się, do jutra. Pozdro. Kolejny dzień. Zaczynamy go w Hanoi, Wietnam. Cel na dziś? Kupić motor. I to nie byle jaki, bo najgorszy. Nie no, z tym motocyklem chodzi o to, że on po prostu jest bardzo tani. To jest wietnamski model motocykla, który chcemy kupić. Wietnamski wykonany w Chinach. Mieszanka wybuchowa, no ale chcemy zapłacić za niego około dwieście do dwieście pięćdziesiąt dolarów, czyli no niecały tysiąc złotych. No ciężko dostać coś e, solidnego w tych pieniądzach. Tak w ogóle zobaczcie, po drugiej stronie ulicy mamy sklep z pamiątkami, a tam co? Koszulka z sierpem i młotem. Grubo. Właśnie zauważyliśmy, że nigdzie tu nie ma gołębi, no i <laughs> nie dziwne. Nie dziwne, że ich nie ma, bo je jedzą.
Tę jedynkę, a później do góry dwójkę.
No wiem, wiem.
Mamy skuter. Dobra, jestem w miejscu.
To nie, to niezły skuter, tak.
Motocykl, nie skuter. <laughs>
Marszałkowską przenieśli do Wietnamu.
<laughs> Ale daj mu, daj mu. Przejechaliśmy się na motorze Surena, żeby mieć jakieś porównanie. I teraz idziemy na zakupy.
No ja jestem ciekawa, co nas tam czeka, dlatego że już ustaliliśmy jedno, że chcemy wydać na to jak najmniej pieniędzy, bo ten motor i tak się zepsuje. Nie ma co przepłacać. Dobra, testujemy nasz potencjalny motor.
Pierwszy motor, który e, testowaliśmy, a już w zasadzie trzeci. Problem był tutaj niestety duży. Kierownica była skręcona, więc jakby trzymając ją prosto, jechał w bok motocykl, także no to niestety go skreśla, szukamy dalej. Jeszcze poza tym było kilka mniejszych usterek, ale właśnie mówił nam ten gościu, że w trzy tygodnie tripa oni byli ekipą czterech, e, czterech chłopaków na motocyklach, byli w trzydziestu trzech warsztatach. Grzejnik olejowy. Ale niespodzianka.
Polski akcent.
Kurde, popatrzcie, jak to wygląda.
No, no. Fajnie, chleba już nie jedliśmy dawno, ja się odzwyczaiłem od takich bułeczek. A tutaj mamy sok z ananasa, świeżo wyciskany i herbatkę.
I herbatkę.
O, spojrzałem tutaj na tę naturkę. Przypomniało mi się, że Wietnam ma największą jaskinię świata. Jest tak duża, że mogłaby pomieścić czterdziestopiętrowy budynek. My się tam raczej nie wybieramy, bo średnio lubimy takie e, podziemne klimaty. Ale podobno w środku tej jaskini e, płynie przez nią rzeka, jest tam jakiś ekosystem cały i nawet są chmury. Jest tak dużo miejsca w środku. Nisko się siedzi też w Wietnamie. Oni lubią tak przykucać przy samej ziemi. Tu mamy jakieś francuskie pozostałości. Jak już wiecie, Francuzi byli tu obecni przez wiele lat. No i nie tylko bagietki zostawili po sobie. Fajnie. Fajny akcent. Wszędzie te skutery, po prostu miasto jest nimi zawalone. Nie tylko drogi, ale też chodniki. W samym Hanoi tylko jest ponad pięć milionów motocykli i skuterów.
Tam musimy iść.
Przyjemny skwerek tutaj znaleźliśmy. Ale wkurza mnie to powietrze, kurde, już tak zapomniałem, jak to jest w tym smogu żyć. Wrzucamy fajnego posta o słoniach. Ciekawe, z jakim opóźnieniem zobaczycie tego e, <laughs> vloga. Już teraz jesteśmy miesiąc do tyłu, czyli teraz będąc w Hanoi montuję to, co działo się na Koh Samui, no trzy tygodnie temu. Gościu od motocykla odpisał, wczoraj byliśmy go obejrzeć, ale nie dało się wyjechać tym motocyklem, bo tak był zastawiony. Więc teraz idziemy się przejechać i jak będzie spoko, a wczoraj wyglądał spoko, no to chyba go weźmiemy. Za dystans, który przeszlibyśmy w dwadzieścia minut, płacimy pięć zybla.
pięć złotych. Dobra, słuchajcie, Michał zabiera kolejny motocykl na jazdę testową. Ja sobie tutaj poczekam z jego e, aktualnym właścicielem. Mamy nadzieję, że ten to już będzie ten, który kupimy. No ale poczekajmy na jego recenzję. Jeśli to nie będzie ten, to mamy jeszcze jeden do sprawdzenia dzisiaj e, po południu. Także jakieś tam opcje są.
Okej, motor fajny, chyba go weźmiemy, a przy okazji napijemy się soczku z trzciny cukrowej, czyli podzielić na pięć, no to soczek kosztuje jakieś, nie wiem, półtora złotego. Kurde, pani ręką wrzuciła mi lód, tą samą, którą brała pieniądze. Eee. <laughs> Dobra.
No, napij się.
Próbujemy.
Jeszcze widziałam, jak sobie grzebała między palcami u stopy, zanim...
No. Mówcie co chcecie, soczek jest pyszny. Trzcina cukrowa, mmm.
Ja to tego nie lubię za bardzo.
Ta, nie lubię, tylko wyłączę kamerę i już będzie. Daj łyczka, daj łyczka. Don't worry, don't worry. Okej, okej, okej. A tu ludzie sobie kładą pieniążki i sobie je zgniatają pociągiem. O, i taka to właśnie atrakcja Hanoi. Pociąg przejeżdża dwa razy dziennie. Teraz o godzinie której? piętnastej? piętnasta dwadzieścia, a później o dziewiętnastej. No i tak no, był pociąg, nie ma pociągu, jak to mówią. A jak go nie ma, to, to tory tętnią życiem. Restauracje, bary, kawiarnie.
Spoko, na pewno coś takiego, co w Europie w ogóle nie miałoby racji bytu, ale chyba trochę przereklamowane.
Czy można cię zjeść? Czy nie można? <laughs> Paco. Alright, mate. Thank you. All the best.
Yeah, thank you very much. You too.
<laughs> Dobra, mamy motor.
Enjoy India.
<laughs>
Kurde!
No, ciekawe, co to będzie. <laughs> Nasz, nasz nowy nabytek. Espero sto dwadzieścia siedem. Ale grat.
Żeby nie było, na tym teraz spędzimy większość pewnie następnego miesiąca.
Dobra, trzeba zabrać jakiegoś mechanika i zobaczyć, co tu się dzieje. Co to jest za dziura w ogóle. No, fajnie. Fajnie, że jest, okej. Tak się prezentuje. dziewięć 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 na tym liczniku. Zegary to w ogóle nie działają od nowości podobno. Wietnamska maszyna. Ale produkowana w Chinach. Musimy go doprowadzić do w ogóle jakiegoś ładu i składu, nie?
Może tak, może pojedźmy do Surena po kask
Dobra.
i pojedziemy.
Okej.